Mordo, tam jest, przy autach.
Trzeba jasne, jasne, nie mogę go znaleźć, łobuziaka.
Tak, tak. Kurwa, pojebany jakiś jest. Ja go chciałem pogłaskać i ugryzł mnie.
Kartofel, wszystko okej? Kartofel, spokojnie, gdzieś uciekł, co się stało?
Samochodem był, wiesz, nie mógł się wydostać.
Da, da, bo widziałem, że tam gdzieś koło szopy tu chodziłeś, koło tego kar... Wszystko okej? Może ty jesteś głodny, kurwa, nie wiem, nie znam się na psach.
A zaszczepiony jest w ogóle?
Ej, nie wiem, nie wiem, mówię ci, przy, przed, przyłam, przypałętał się, to nie wiem, z godzinę temu. No już głupio go tak, wiesz, odstawić gdzieś, może jest samotny, może jest głodny, chuj wie, nie? Może pani go szuka.
Czekaj, to ja mu coś tu dam. Kartofel, hono, coś ci dam. Pa. Może pić mu się chce.
Ta, pićku, jakąś wodę, jedzonko.
I tu, i, i tu, i tu jedzonko masz.
Ja mu mięsko dorzuciłem.
Ta, byłbyś dobrą maskotką, maskotką mojej siłowni, nie? Kobitki przyjeżdżały i by widziały, o tutaj piesek nawet chodzi koło siłowni, to musi być bezpieczne miejsce.
O, i tu masz, tu masz jedzonko, tu ci położyłem. Dobra, no już, już, kurwa.
Elegancko, elegancko.
Ho, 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 ho.
Chyba, że chcecie kup- chyba, że chcecie kupić tego psa, co? Niebieski.
A za ile? Za ile?
dwadzieścia koła jest twój.
Kurwa. Hmm. A nie opierdoli mnie teraz, jak go znowu...
W życiu, no stary, wyciąg łapkę, zobacz, jak będzie cię ładnie słodziutko lizał, jeszcze rzuci ci się w ramiona.
Dobrze, spokojnie, już.
Widzisz? Proszę, chyba cię polubił nawet. No i kurwa, stary, jak wy kumple jesteście.
O. <laughs> A,
On będzie ja, ty będziesz gówno z trawników normalnie zbierał po nim. Widzisz, nie no stary, widzę, że do siebie pasujecie, no.
nie wiem, a,
dwadzieścia koła i psiak jest twój, wypisuję papiery, wszystko.
no nie wiem. Chodź tu po dupce, tam gdzie, chodź tutaj, za uszkiem. O kurwa, dobra. Chyba mu się nie podoba za łóżkiem.
Spokojnie, wiesz, musicie, musicie się dograć, nie? Musicie się dograć, zbliżyć.
Kurwa, jakbym miał dwadzieścia koła, to bym go od razu brał.
A to nie masz?
No nie, ja biedny jestem, chłopie.
A, czyli skazujesz tego psa na samotność, bezdomność, tak? Deszcz będzie wsiąkł w jego z, płaszczyk zrobiony z, z, z tego, z, z kurwa, z tego, z, jak co ma wełnę on ma?
No nie no.
Sierść znaczy się, tak. Proszę, jak on skuczy, Jezus Maria.
O,
No nic, ziemniaczek, chodź, idźmy na tą zimną siłownię.
trzy tysiące. Bo wiesz, ogólnie sprzedaż zwierząt jest nielegalna.
No co mam ci go kurwa dać? To ty myślisz, że się zwierzęta rozdaje? Że one wyskakują z pizdy kurwa matki i się rozdaje je? Wszystko się sprzedaje, wszystko jest na sprzedaż.
Mm.
Ty myślisz, że ciebie stara wychowała za darmochę, nie? Musiała to robić, bo by dostała normalnie grzywnę, kurwa. Do osiemnastego roku życia jest odpowiedzialna za ciebie. Ty myślisz, że wszystko polega na miłości.
Już, dobrze, spokój, spokój.
No skąd ty się, kurwa, urwał? Bierzesz tego psa albo, kurwa, ostatnia moja oferta.
Dobra, to ja pójdę zarobić i się potem do ciebie odezwę.
No i dwadzieścia koła, pies na ciebie czeka, chodź ziemniak.
Chodź, to jeszcze ci pogłaszczę.
Ale nie, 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 głaskę sobie że kupisz, nie? Widziałeś kiedyś, że ktoś wchodzi do salonu i głaszcze, kurwa, nie swoje samochody? Poszedł mi od puszka, znaczy kartofla, chodź kartofel.
<laughs>
Dobra, który chce psa za dwadzieścia koła? Ostatnia moja oferta, pies obronny, wyścigowy, kurwa, policyjny, myśliwski, wszystko może robić, wszystko.
Tylko to on nawet nie obroni taki pies.
Na pewno obronny, bo mnie pierdolił wcześniej.
Jak to nie obroni? Bierzesz, rzucasz nim w coś, kurwa, stary, no to jest idealna, idealna obronna bomba, można powiedzieć.
Nie, ja nie potrzebuję, bo ja nie będę miał czasu się nim zajmować, kurwa.
Panowie, ostatnia oferta, do takiego psa za dwadzieścia koła nigdzie nie dorwiesz, no.
Nie, nie, podziękuję, wiesz.
Nie, to nie, panowie, no ja nie będę przecież wam nalegał, no. Ja mam pełną listę, pełną listę klientów, którzy ustawili się w kolejce i się po prostu biją za tego psa. A ja z tylko po prostu z szacunku do was, że jesteście moimi klientami, chciałem tylko zaoferować lepszą ofertę, taką można powie- powiedzieć tylnym, tylnym wejściem chciałem was tylko obsłużyć.
To i gdyby jakiś, jakiś pitbull albo coś.
No ale trudno, pójdzie, pójdzie na inne wydatki w takim razie. No nie wiadomo, kto go kupi, nie? Może jakiś kurwa zboczeniec.
Gdyby to jakiś pitbull był czy coś, to bym go wziął, wiesz, ale kurwa, tak to nie biorę tak.
Jasna sprawa, wiem, o co chodzi.